Do pracy z tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś wyjedziemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyki mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Doma smutny za Zatroskany, jakby chciała prosić Cię, byś matczyną jej opiekę oddał się. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona czułe serce ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. Dziś, gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma? Gdzie ma pójść, jak nie do matki, która ukojenie da? Więc błagamy, o Madonno, skieruj wzrok na dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, prosząc Cię. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
20, cześć Maryi.
Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Ten, co stworzył świat wspaniały, w niej swą matkę czcił. Jej go ręce piastowały, gdy dziecięciem był. Jej go ręce piastowały, gdy dziecięciem był. On jak matkę ją miłował, w posłuszeństwie żył. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Każde słowo jej szanował, chociaż Bogiem był. Dziadki lube, jeśli chcecie błogi żywot wieść, dajcie jako Jezus dziecię Pannie Świętej cześć. Dajcie jako Jezus dziecię Pannie Świętej cześć.
Przecież taką figurę mieć Chrystusa Króla.
Słonko zaszło na kadrze.
Przecież Pan Jezus teraz jest Chrystusem Królem Polski, nie?
No tak.
Bo był wyświęcany tam w Świebodzimie.
No tak.
A co mówisz, w koło jest ładnie, nie?
Pięknie.
No.
Dlatego skorzystałam z okazji i zobaczyłam dookoła.
Słonko zaszło za górami, ziemię tuli cicha noc. Słodki Jezus Nucę Tobie dobranoc. Błyszczą gwiazdki na błękicie. O, jak wielka Twoja moc. Spójrz, o Jezu, na Twe dziecię. Daj mu, Jezu, dobrą noc. Przed ołtarzem lampka licha płonie Tobie całą noc. I anieli nucą ścicha. Słodki Jezu, dobranoc. Świat pogrążon w śnie głębokim, wszystko trzyma Twoja moc. Mnie i wszystkim moim drogim daj, o Jezu, dobrą noc. Chwalić będę Cię na nowo, jutro, gdy powstanę znów. Choć Cię żegnam teraz z Tobą, serce me zostaje tu.
Jeszcze sobie.
Nie wiem, bo
Zapada zmrok.
Zapada zmrok.
A, zapada książek. A który?
82.
A to jest tu.
82.
Nie, to No, 82, tak.
82.
Przecież wiem, że mam.
Aha, ale ja się do telefonu ksiądz.
Zapada zmrok, już świat ukołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa Rozproszy nocny mrok, uśpionym wsiom, ukołysanym miastom. Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc, a ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk, a tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc, a komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc, i tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc. Piastunko moich najpiękniejszych snów. Nad Ojcem Świętym czuwaj nieustannie, bo On swe życie złożył w ręce Twe i Jemu też tam na Watykanie. Maryjo, daj szczęśliwą, dobrą noc. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać wszystkim i pani Grażynce Bóg zapłać.